Legenda o Piaście Kołodzieju. Opodal Kruszwicy nad jeziorem Gopło, w czasach gdy krainą tą rządził król Popiel, żył w swoim gródku wraz z rodziną kmieć imieniem Piast. Piast był dobrym gospodarzem. Żona Rzepicha pomagała mu dzielnie. Dzieci rosły, szczęście rodziny mącił tylko fakt, że najstarszy syn był niewidomy. Mężu, nasz najstarszy syn kończy jutro 7 lat. Pamiętam, żono, trzeba szykować podstrzyżyny. Baw się, synku, bo kończy się już twoje dzieciństwo. Idę jeszcze popracować. Piast był dobrym kołodziejem. Szanowali go sąsiedzi, chętnie kupowali u niego koła do wozów. Jutro przechodzisz spod mojej opieki pod opiekę ojca. Będę już dorosły? No, prawie. Jutro będzie wielka uroczystość w naszym domu.
Tak, wiemy, podstrzyżyny, podstrzyżyny.
Nazajutrz w chacie Piasta szykowano się do przyjęcia gości. Goście zaczynają się schodzić. Witam, witam was serdecznie. Czekamy jeszcze na kapłanów. O, już idą!
Rozpalcie ogień! Chodź, chłopcze, zaczynamy.
Podejdź tu, dziecko.
Obcięte włosy chłopca lecą w ogień.
Niech twoi wrogowie zginą jak te włosy. Zwać się będziesz Ziemowitem.
Już wychodzi spod mojej opieki. Przybywa nam dzielny mężczyzna. Żeby tak jego oczy mogły widzieć. Nie traćmy nadziei. Jeszcze jacyś goście tu idą. Kim jesteście? Wędrowcy, jesteśmy z daleka, idziemy. Wejdźcie, proszę, do mojego domu. Żono, przyjmij strudzonych gości. To podstrzyżyny mojego syna. Dla nikogo jadła i napoju nie zabraknie. Goście zasiedli do stołów. To twój syn? Tak. Czy on nie widzi od urodzenia? W trzecim roku życia zaniewidział.
Weź ten balsam i posmaruj nim synowi powieki na noc. To jest cudowny balsam zrobiony z rybiej wątroby. Zrób jak ci każę, a twój syn odzyska wzrok. Zrobię tak. Uczta trwała, goście jedli, pili i weselili się. A gdzie ci dwaj podróżni? Odeszli w dalszą drogę.
A teraz wróżba dla Ziemowita.
Ptak pofrunął wysoko. Pięknie leci.
To dobry znak.
Minęła północ. Goście opuszczają dom Piasta. Piast smaruje balsamem powieki Ziemowita. Następnego dnia. Widzę, widzę! Podróżni byli nie tylko świętobliwi, ale i uczeni. Zostawili balsam, który uzdrowił oczy mego syna. Dzięki im za to. Nad Gopło zaczęli zjeżdżać kmiecie. Nie byli zadowoleni z rządów Popiela. Chcieli zwołać wiec i wybrać nowego króla. Potrzebny był im mądry wódz, bowiem Myszyngowie stale niepokoili pracowity lud.
Kmieciom kończyły się zapasy, jakie ze sobą przywieźli. W okolicznych domach spiżarnie też były puste. Tylko u Piasta jadła i napoju było wciąż pod dostatkiem. Piast przyjmował kmieci gościnnie, a mięsa, chleba i miodu starczało dla wszystkich. Mężu, wciąż wynoszę jedzenie ze spiżarni, a jakoś go nie ubywa. A ja stale dolewam gościom miodu, a dzbany wciąż pełne. Piast to dobry gospodarz, dostatek u niego. U Piasta ziemia dobrze rodzi. Gdzie jest kołodziej? Koło nam od wozu odpadło. Jestem tu, służę wam. Gotowe. Świetny z ciebie kołodziej. Ale Piast nie tylko zajmował się pracą i gośćmi. Czuwał stale, czy myszyngowie nie zbliżają się. Idź nad jezioro z beczką smoły. Jakbyś okręty wrogów zobaczył, beczkę podpal. O zmroku wszyscy zobaczyli łunę nad kopcem. Musimy wzmocnić ostrokół. Wróg się zbliża. Nie damy się myszynkom. Przez całą noc słychać było odgłosy bitwy. To wróg atakował Kruszwicę, a następnego ranka czarny proporzec powiewał na wieży.
Najeźdźcy pustoszą i rabują zdobytą Kruszwicę, której nie obronił król Popiel.
Teraz idziemy na Piasta.
Wrogowie otoczyli gródek.
Naprzód, za mną!
Celujcie dobrze, nie marnujcie strzał. Dzieci miotają kamienie. Oj, oj, ojej, co to? Kobiety z góry leją wrzątek. Ach, parzy! Otwierać bramy! Za mną, za mną, wszyscy na wroga! Napastnicy uciekają w popłochu. Naprzód, kmiecie! Wsiadajcie do łodzi, gońcie wroga! Gdy wrócili. Wypędziliśmy nieprzyjaciela z naszej ziemi. Po odniesionym zwycięstwie radości nie było końca. Króla Popiela już nie ma i jego ród przestał istnieć. Kto nam będzie królował? Kmieć Piast Kołodziej niech nami rządzi.
Niech żyje król Piast, niech żyje król Piast Kołodziej, panuj nam długo i szczęśliwie. I odtąd w Kruszwicy panował król Piast Kołodziej, który obok tronu kazał ustawić pług na znak, że nie tylko wojować w obronie ojczyzny trzeba, ale i pracować dla niej.